Jedzenia tutaj jest. I pszczół też w chuj. Mam nadzieję, że to widać. Też była karmiona w październiku. Ja miałem bardzo mało rodzin na początek sezonu. To sobie chciałem tak rozwinąć, bo yy, normalnie to się robi <coughs> młode odkłady. Je można połączyć na koniec sezonu, czyli zredukować o połowę i stare rodziny, no widać, tu jest dużo. I stare rodziny też zredukować o połowę. Jest dokładnie ten sam stan osobowy pasieki. Dobra, nie będę tego wyciągał. To nie w tym rzecz. Ja tu nie potrzebuję słów dowartościowania.